Europejski Fundusz Społeczny jest jednym z największych funduszy strukturalnych Unii Europejskiej, który jest jednocześnie najlepiej wykorzystywany w naszym kraju. Wszystkie działania realizowane w ramach tego funduszu w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego określone są w programie operacyjnym Kapitał Ludzki. Głównym celem realizacji tego programu jest wzrost zatrudnienia i spójności społecznej. W związku z tym wdrażane w ramach programu projekty koncentrują się w obszarach takich jak zatrudnienie, edukacja, integracja społeczna, rozwój potencjału adaptacyjnego pracowników i przedsiębiorstw, a także na zagadnieniach związanych z budową sprawnej i skutecznej administracji publicznej wszystkich szczebli. Powiatowy Urząd Pracy w Tomaszowie Mazowieckim realizuje dwa projekty współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Pierwszy z nich, o nazwie Nawigator, stanowi wsparcie dla Powiatowego Urzędu Pracy w Tomaszowie Mazowieckim oraz dla jego pracowników, natomiast drugi o nazwie Sukurs skierowany jest do osób bezrobotnych zarejestrowanych w tutejszym Urzędzie Pracy. Projekt Nawigator dwa, którego realizacja zaplanowana jest w okresie od pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziesiątego roku, zakłada przeprowadzenie czterech działań. To jest finansowanie wynagrodzeń pośredników pracy i doradców zawodowych, dostosowanie stanowisk pracy tych pracowników, finansowanie szkoleń dla jedenastu osób z zakresu organizacji indywidualnego planu działania, a także przeprowadzenie badania regionalnego rynku pracy celem określenia dostosowania umiejętności i kwalifikacji osób szukających pracy do potrzeb pracodawców. Na realizację tych zadań zgodnie z harmonogramem zaplanowanym dla projektu urząd ma do dyspozycji czterysta tysięcy złotych, z których trzysta czterdzieści tysięcy, czyli osiemdziesiąt pięć procent, to wkład Unii Europejskiej, resztę natomiast finansujemy ze środków Funduszu Pracy. Sukurs natomiast jest projektem systemowym, którego wdrażanie rozpoczęliśmy już w dwa tysiące ósmym roku, a umowa, jaką nasz urząd zawarł z Wojewódzkim Urzędem Pracy w Łodzi, yy, przewiduje, że będzie on kontynuowany do końca dwa tysiące trzynastego roku. Na tegoroczną realizację projektu pozyskaliśmy środki w wysokości sześć milionów czterysta dwanaście tysięcy dwieście złotych, które przeznaczane są na działania wspierające osoby bezrobotne we wkraczaniu lub powrocie na rynek pracy. Dzięki tym funduszom osiemset osiemnaście osób ma w tym roku możliwość wzięcia udziału w stażu, szkoleniu lub uzyskać dotację na podjęcie działalności gospodarczej.
Wśród ogółu uczestników projektu trzysta osiemdziesiąt dwie osoby biorą udział w stażu, który każdej z nich pozwala zdobyć doświadczenie w miejscu pracy. Dzięki tej formie wsparcia stażysta uczy się odpowiedzialności, sumienności, dyscypliny i poznaje hierarchię zależności służbowych. Szkolenia, w których bierze udział sto dziewięćdziesiąt dziewięć osób, stwarzają bezrobotnym możliwość nabycia uprawnień i umiejętności wymaganych na poszczególnych stanowiskach pracy oferowanych przez pracodawców. Natomiast dwieście trzydzieści siedem dotacji na podjęcie działalności gospodarczej stanowi istotne źródło finansowania zakupu maszyn i urządzeń niezbędnych do poprowadzenia własnego biznesu. Osoby starające się o taką dotację uzyskują kompleksowe wsparcie w tym zakresie. Mam tu na myśli oprócz samej dotacji także poradę doradcy zawodowego oraz krótki kurs z zakresu przedsiębiorczości, aby decyzja o uruchomieniu i prowadzeniu działalności gospodarczej podjęta była świadomie. W ramach projektu refundowane są również koszty przejazdu do miejsca szkolenia i stażu oraz koszty badań lekarskich, a także uczestnik projektu ma możliwość skorzystania z indywidualnej pomocy doradcy zawodowego oraz objęty jest pośrednictwem pracy. Uczestnikami projektu Sukurs są osoby zarejestrowane jako bezrobotne w Powiatowym Urzędzie Pracy w Tomaszowie Mazowieckim, a w szczególności bezrobotni do dwudziestego piątego roku życia, bezrobotni powyżej pięćdziesiątego roku życia, bezrobotni długotrwale, bezrobotni, którzy zakończyli realizację kontraktu socjalnego, kobiety, które nie podjęły zatrudnienia po urodzeniu dziecka, bezrobotni bez kwalifikacji zawodowych, bez doświadczenia zawodowego lub bez wykształcenia średniego, bezrobotni samotnie wychowujący co najmniej jedno dziecko do osiemnastego roku życia, bezrobotni, którzy po odbyciu kary pozbawienia wolności nie podjęli zatrudnienia oraz osoby niepełnosprawne. W tym roku zainteresowanie udziałem w projekcie okazało się tak duże, że obecnie wszystkie środki finansowe zostały już zaangażowane w jego realizację. Tak sprawna realizacja projektów unijnych w dużym stopniu jest zasługą mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Dlatego już dziś chciałabym podziękować Państwu za tak duże zainteresowanie i liczny udział w projektach Nawigator dwa i Sukurs. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji na temat projektu można uzyskać w naszym Urzędzie Pracy, w pokojach numer dwanaście i trzynaście oraz w pokoju numer jeden, a także na naszej stronie internetowej w w w kropka p u p tomaszow kropka p l.